Witam was, moi drodzy, witam was pięknie w nowym odcinku Dooma. W nowym odcinku Dooma. Kontynuujemy. Kontynuujemy dalej. Kontynuujemy dalej tą jakże zacną grę. To jakże zacną grę. Moi drodzy, muszę przyznać, że naprawdę ja sobie tak więcej pograłem na tym drugim profilu, który mam i na Doomie. W Dooma i muszę przyznać, że naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajnie to się wszystko tutaj prezentuje. Naprawdę. Bronie, jakie tam się, jakie zapodali w tej grze, to jest coś nieprawdopodobnego. Coś nieprawdopodobnego. Patrzcie się, kurde, jakie painkillerowe efekty. Painkillerowe fizyki. Ha, nieźle, nie? Mega mi się to z Painkillerem kojarzy. Mega mi się to z Painkillerem kojarzy. A jeśli mowa o Painkillerze, widziałem jakiś zwiastun też uzbrojenia do nowego Painkillera. Widzieliście to, moi drodzy? Bardzo, bardzo fajna sprawa. Bardzo fajna sprawa, naprawdę. Mega fajna sprawa z tym uzbrojeniem. Nie no, kurde, jeżeli ta gierka tak będzie faktycznie wyglądać, to kozak. Kozak gra będzie, naprawdę. Kurczę. Nie mogę się doczekać. Autentycznie nie mogę się do gierki już doczekać. Wiem, co tutaj będzie. Co tutaj? Aaaa! Ja tutaj mam świadomość tego, że przez chwilę grałem na ostatnim chyba profilu, tak? Przepraszam, na ostatnim filmie. Przez chwilę sobie grałem tutaj, ale potem przestałem. I na szczęście wszystko wraca do normy. Wracamy na czysto. Na czyściutko i tyle. Powiedzcie mi, moi drodzy, co wy uważacie o tym nadchodzącym Painkillerze. <clears throat> Jakie są tam wasze uwagi odnośnie tego Painkillera i tak dalej. Czy przekonuje was ten zwiastun? Zobaczcie sobie tam, tam to jest jakiś zwiastun, nazywa się, że chyba wszystkie bronie w Painkillerze, czy coś takiego. Czy broń dostępna w Painkillerze, coś tam, coś tam, coś tam, coś takiego. <laughs> I naprawdę poglądajcie sobie to i powiedzcie mi, co o tym uważacie, nie? Powiedzcie mi, co o tym uważacie.
Ajajajajajajajajaj. Powiedzcie mi, moi drodzy, co o tym uważacie. No, mnie naprawdę się to podoba. I nie mówię to ze względu na to, że to jest Painkiller, tak? Bo ja akurat do Painkillera, biorąc pod uwagę to, ile różnych gier z tego uniwersum wyszło, tak? Później, po Bat Out of Hell. No to ja mam, jak to się mówi, trochę umiarkowane zaufanie do tej marki. Trochę umiarkowane zaufanie. Kocham pierwszego Painkillera, lubię też Bat Out of Hell, jak najbardziej, ale przyznam, że mam dosyć umiarkowane podejście do tej marki i do gier, które mogą się pojawić w przyszłości. Tutaj nic nie było? Okej. Na pewno kojarzycie Overdose to jeszcze nie był aż tak tragiczny, ale potem pamiętam pojawił się ten kurde, co to było? Resurrection? Painkiller Resurrection? Czy coś takiego? To było akurat tragiczne. To było akurat, kurde, mega tragiczne. Według mnie. Mega tragiczne. Optymalizacja, bo jakaś austriacka firma to robiła. Optymalizacja tego była niesamowicie zdupczona. Zresztą sam Overdose, mimo że nie był złą grą, nie był do końca takim już painkillerem. No to była już taka kurwa dziwna gra trochę.
Zlokalizowano skrytkę. Szukać innych magazynów.
Oczywiście był jeszcze Painkiller Redemption, akurat był, można powiedzieć, on był nieco lepszym podejściem do tej sprawy, ale to też nie było to samo, tak? Czy Recurring Evil może nie był jakoś super tragiczny, ale cały czas miało się wrażenie, że gdzieś tam próbują ugryźć ten temat i no nie do końca wiedzą, co z tym zrobić, tak? Nie do końca wiedzą co i jak. No. Dopiero potem powstał, po Bat Out of Hell tak naprawdę jedynym porządnym painkillerem był, prawdziwie, takim prawdziwym, kurwa, był na jego remake, czyli robiony przez Farm 51 Painkiller Hell and Damnation, ale to był, tak jak mówię, no remake. No, oczywiście tu też się nie obyło bez zgrzytów, bo na przykład gdy przerobili poziom Looney Park, zrezygnowali z zajebistego kawałka, który w tym Looney Park był, zastąpili go jakimś tam innym kawałkiem i Widzicie to? To jest błąd akurat, ponieważ na tym drugim profilu, na którym grałem, byłem w stanie tego wilka rozwalić, bo jego trzeba tarczą rozwalić, a ja nie jestem w stanie rozdupczyć tego wilka tutaj tarczą. I to jest błąd. W pewnym momencie też miałem błąd, tam gdzie jest taki poziom z takim dużym sercem na łańcuchach. Jak już wszystko zrobiłem i chciałem po prostu dostać się do wrót, doszedłem do tego punktu, w którym wrota powinny się otworzyć, one się nie otwierały. I musiałem cały poziom zrestartować, zacząć go od nowa. Więc no, zdarzają się na tej grze takie, no, czasami pomniejsze błędy. To nie jest nic takiego według mnie, z czym nie dałoby się żyć, ponieważ w momencie jak zrestartujemy poziom i jesteśmy w stanie dalej grać normalnie, to jest ok. Problem zaczyna się wtedy, kiedy nie jesteśmy w stanie nic zrobić w tej kwestii. Uuu, niezbędny tajny klucz. Problem zaczyna się wtedy, kiedy nie jesteśmy w stanie z danym błędem nic zrobić i po prostu... Ja! Zarąbiście, kurde. Kiedy nie jesteśmy w stanie z danym błędem nic zrobić i musimy zainstalować patcha, tak? Wiecie co? Bo ja nie wiem, jak tutaj jest głośność ustawiona. No, głośność ogólna za wysoka, za wysoka. Głośność muzyki może być gdzieś tyle tutaj. Może nie będzie źle. Nie wiem, czy teraz w ogóle coś słychać. Hee! Czy w ogóle coś... Kurde. Spadłoba gościu, kurde. Cieniasie. Yes! O! Ktoś tu jeszcze jest? Jakiś pan? Jakiś pan sobie tutaj jeszcze chodzi i coś tam próbuje robić, coś tam próbuje atakować, ale mu nie wychodzi. No cóż, takie kurwa życie, nie, pajączku? Yeah!
Dup. No naprawdę muszę przyznać, że w dechę dobry jest ten kurwa poziom trudności. Bo jest mega zbalansowany, naprawdę. Na trudnym, jak włączycie tam sobie to na najwyższym poziomie trudności jest naprawdę przesranka momentami, a na najniższym poziomie trudności nie stanowi żadnych problemów. I to jest fajne. To jest fajne, ponieważ każdy może sobie w tą grę zagrać. Jeżeli chce sobie grać na najwyższym, to gra na najwyższym. Jeżeli chce grać na najniższym, bo taką ma ochotę na to i prawo tej osoby, to gra sobie na najniższym. Proste. Ale tak jest jak jest. Jest jak jest. No. Jak ktoś lubi Soulsy, to sobie włącza na najwyższy poziom trudności i sobie gra w trybie soulsowym, a jak ktoś nie lubi, no to sobie gra w takim trybie, jakim gra i tyle. Może ktoś woli bardziej zbalansowane, to też sobie ustawia bardziej zbalansowane, tak? Dla każdego coś miłego. Dla każdego coś miłego, moi drodzy. No, i ten, tak jak mówię, ten Hell and Damnation, no, miał parę takich różnych bolączek, ale ogólnie rzecz biorąc był świetną grą. Był świetną grą, niby to był dalej ten sam Painkiller, ale jednak no mega, mega świeżo się w niego grało. Zajebiste są te dźwięki, które wydają te pajączki. Uwielbiam. Tak jak ja chyba wam to mówiłem w którymś odcinku, że ten gościu taki o, to co tam chodzi takie, to ja na początku stwierdziłem, że to jest imp, nie? No bo tak wygląda jak ten imp z Dooma. Jak ten imp z Dooma jedynki i dwójki, ale mi się wydaje, że to jest bardziej taki Arkville, bo on wydaje dokładnie to samo wycie, jak ginie, które wydaje Arkville. O, słyszeliście. Mam nadzieję, że słyszeliście, bo ściszyłem grę, ale... Moi drodzy, co do tamtych poprzednich odcinków, bo to wam mówicie, że tam ktoś napisał, że o, właśnie tak to lubię. Chyba Stefan to napisał, że jak jest agresywnie i vvitchaven tam rzuci mięchem jak trzeba. Wiesz, ja rzucam mięchem jak mam na to ochotę, nie? Bo to wiesz, to trzeba... Czasami człowiek ma ochotę. Nie zawsze, ale czasami ma ochotę rzucić mięchem, jak gra w coś takiego i kurde, i wiesz.
Kurwa. To jest właśnie to, wiecie, dubel duwą załatwiacie kilku gości, trzech gości naraz. No to jest kurwa właśnie to. Yes. Baby.